Cześć moi drodzy, witam Państwa Krzysztof. Drodzy Państwo, w zasadzie mogę powiedzieć, to jest zapowiedź sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia w skokach narciarskich, w ski jumping. Drodzy Państwa, w zasadzie mogę powiedzieć, w tym roku będę nagrywać skoki narciarskie, moją ulubioną grę. No i drodzy Państwo, Państwo chciałem Was chętnie zaprosić do tego, abyście Państwo subskrybowali mój kanał od razu oraz lajkowali filmiki, jak się Państwu podobają. W zasadzie mogę powiedzieć, powiem tak, w tej grze, od razu Państwu pokażę, mamy tak, skoczków mamy osiemdziesiąt, ale mamy po dwadzieścia aż drużyn, z czego mamy na początku Polskę i, i tak, mogę powiedzieć Państwu od razu, Krzysztof Białek to ja. Ja tam już zapisałem siebie, ze względu, że ja lubię skoki i zapisałem po prostu siebie do Pucharu Świata, ale mamy wiele innych nacji. No i mogę, że Państwa niektórych czasami zas-, coś zaskoczyć, ale ja tu, tutaj, na przykład w tej grze, mam, drodzy Państwo, Rumunów. Rumuni będą skakać, dokładnie. Ukraińcy. No i Chińczycy. Ale ci Chińczycy w skokach nie uczestniczą, ale to w Pucharze tylko Świata i w Pucharze Kontynentalnym. A tak to skaczą w F I S Cup. No i dodałem Chińczyków, bo oczywiście będzie ciekawiej. I drodzy Państwo, tak. Yy, wejdźmy w ustawienia. Czułość. Da, a dajmy sobie czułość na przykład jeden i dwadzieścia dwie setne. Język oczywiście damy polski. No i tak. Yy, mamy tutaj efekt padającego śniegu i pasek nośności skoczka. I tak, yy, paska skoczna, yy, no, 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 przepraszam Państwa. Pasek nośności skoczka. Nie dajemy go na ten sezon, bo myślę, że spokojnie damy radę skakać.
A efekt padającego śniegu dam, ale dopiero jak będę nagrywać pierwsze odcinki skoków zimowych. Ustawienia dźwięku możemy dać tutaj muzyczkę. Ustawienia kamery, nowa kamera, nie będzie, jak mam ustawioną. I to możemy zmieniać pogodę, drodzy Państwo. Na słońce oraz śnieg. Czyli na letnie skoki albo zimowe. Ale oczywiście my damy zimowe. No i tak. I co Państwo interesują się skokami, to mogę powiedzieć od razu, że skoki ja zacznę swoje yy, dosyć wcześnie, ale pierwszy konkurs, który się odbędzie, będzie dziewiątego listopada. dziewiątego listopada odbędzie się pierwszy, pierwszy konkurs. I od razu powiem Państwu, że w tych skokach są kwalifikacje przed konkursem. Ja tych kwalifikacji nie będę nagrywać, ponieważ nie ma sensu oglądać yy, kwalifikacji. Po prostu. Yy, kwalifikuje się pięćdziesięciu skoczków, z czego trzydzieści odpada. I w zasadzie mogę powiedzieć Państwu jedno. Kwalifikacji nie nagrywam, konkursy ty- tylko będę nagrywać, będą w zasadzie mogę powiedzieć wiele konkursów, było chyba z pięćdziesiąt parę. Jest konkursów, było indywidualne i drużynowe. A ja Państwu pokażę yy, skocznie. Bo w zasadzie... O, wejdźmy w trening i macie Państwo skocznię średnią, normalną, dużą oraz mamucią. W zasadzie mogę powiedzieć tak. Mamy tutaj w średnich skocz-, w średnich skoczniach mamy Wisłę, Lub-, Lublianę, Bad Griesbach, Anorcz, Karpacz, Winterberg, K-, Calgary i Zakopane. Normalne, normalne skocznie to Otepää, Sapporo, Rovaniemi, Szczyrk, Ramsau, Rasnau, Villach, Kuopio, Storbske Pleso, Kranj, Vikersund, Einsiedeln i Liberec. Duże skocznie to Niżne Targi, Wisła, Oslo, Muju, Lahti, Zakopane, Hakuba, Innsbruck, Kuusamo, Czajkowski, Engelberg, Kapa, Lillehammer, Trondheim, Almaty, Oberstdorf, Bischofshofen, Witzel, Courchevel, Erzurum, Falun, Klingenthal, Neustadt, Titisee Neustadt, bo to nie jest zapisana cała nazwa, Park City i Sochi. I mamucie skocznie, mamy dziewięć ich dokładnie, więc całkiem dużo. I tak mamy takie skocznie, mamucie jak Predazzo, Sapporo, Willingen, Ironwood, Harrachov, Oberstdorf, Tauplitz, Bad Mitterndorf, Planica i Vikersund. Tak więc, drodzy Państwo, Ci, co Państwo będą chcieli oglądać, jak nagrywam skoki, to proszę wejść na mój kanał. Wszystko jest tam podane. I jak mówię, początek ja raczej zacznę spokojnie dziewiątego listopada s-, s-, nagrywać skoki. I tak, drodzy Państwo, mogę powiedzieć, dwa, trzy razy w tygodniu będę nagrywać. W zasadzie dziewiątego listopada jest sobotę, potem jest jedenasty poniedziałek, więc w poniedziałek też mogę nagrać skoki. I tak potem będę mógł każdy w zasadzie weekend nagrywać skoki, więc i na przykład środę będę mógł nagrywać. Tak więc, drodzy Państwo, wszystko jeszcze Państwu opowiem podczas sezonu skoków. A ja Państwa zachęcam jeszcze raz i życzę miłego dnia, miłej, spokojnej niedzieli. No i do zobaczenia dziewiątego listopada. Cześć!